Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się ja Janusz Cebulski. E, oto teleturniej jeden z dwóch, a tam są nasi zawodnicy. Zapraszam ich. Pan Miczowski.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz pan Donkowski.
Jestem pana fanem.
To fajnie. Dziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To już chyba można zaczynać, co?
Możemy.
No to jedziemy. Pierwsze pytanie. Ile Passat ma przebiegu? Pan Donkowski?
Bardzo dużo.
O takie odpowiedzi mi chodzi. Dobrze, kolejne pytanie. Z jakiego kraju pochodzi marka Volkswagen, którą pewnie Państwo znają?
W Niemczech.
Pan Miczowski? Słucham?
Niemcy.
Bardzo dobrze. Kolejne pytanie. Jakie piwo jest najlepsze? Pan Miczowski?
Żubr.
Nie. Słucham?
Żywiec.
Nie. Tak.
Tyskie.
Nie. I ostatnia szansa?
Warka.
Nie.
Mogę jeszcze ja?
Nie. Prawidłowa odpowiedź to Tatra. Kolejne pytanie. W którym wieku wylądowano na Księżycu? Pan Miczowski?
W dziewiętnastym?
Nie. Dwudziesty. Kolejne pytanie. Jak organizacja wysłała sondy na Marsa? Nikt z Państwa nie wie?
Mm-mm.
Prawidłowa odpowiedź to NASA.
A, nie zrobię.
Kolejne pytanie. Ile to pół litra na dwóch?
To jest dobre, jak jeden nie, nie pije.
Brawo. Kolejne pytanie. Jaki jest najlepszy sport? Pan Miczowski?
Pinie piwa. Picie piwa.
Brawo.
Jaki jest najlepszy sklep? Pan Donkowski.
Biedronka.
Prawda.
Jeszcze monopolowy.
Też prawda.
Dwa punkcików.
Kto nie ma Instagrama z naszego kanału?
Pan Shadox.
Brawo, brawo. Kolejne pytanie. Brzmi ono, jak, e, jaki kanał jest najlepszy? Jest to dość łatwe pytanie. Kurczę, chyba pan Donkowski, no.
E, ja, bo, bo guzik nie zadziałał.
To prawda, pan Miczowski był pierwszy.
Pan Miczowski, no.
Piątek, podłoga Shadox.
Brawo. Kolejne pytanie. Czy w naszym kanale każda z naszych osób ma jakiś swój osobny kanał? Pan Donkowski?
Nie, ponieważ pan Shadox i pan Piątek nie mają swojego osobnego kanału.
Brawo. A i tak w ogóle to teraz jestem Janusz. Wiadomo, kolejne pytanie. Jeśli plama spadnie na twoją białą koszulkę, co robisz? Pan Miczowski.
Nic.
Brawo. No w końcu nic to nic. No co, no Grażyna posprząta, no co mam się chorować? No. To teraz podliczę punkty.
Bliżej.
Państwu. Dobrze?
Dobrze.
I będzie finał. Państwo obaj mają po cztery. Jest remis, czyli obaj z was biorą udział w finale. Więc musicie się państwo postarać, naprawdę. Trochę trudno, co nie? Poprzednim razem tak nie było. No, to pierwsze pytanie z finału. Kto napisał książkę Chłopcy z Placu Broni?
Nie wiemy.
Tak?
Pan Janusz.
<laughs> Śmieszne i zabawne, ale niestety nie. Pan Donkowski może wie?
Nie.
Czyli państwo się poddają?
Tak.
Odpo- odpowiednia odpowiedź, <laughs> trochę się boję, to jest Ferenc Molnar.
Węgierski pisarz. Nie pytajcie, skąd ja tyle wiem.
Dobrze.
Kolejne pytanie. Jaki jest najlepszy dźwięk? Pan Miczowski.
Silnik Passata.
Brawo. No, on tak warczy, no.
Tak.
Właśnie. Ale i tak na szosie to zrywa asfalt. Najlepszy. No. No, to właśnie to fajnie, że <laughs> nie wciskajcie, że no, pan Miczowski wygrał.
Przepraszam.
Panu Donkowskiemu też się podobało, mam nadzieję. I teraz państwo dostaną medale. Pierwszy medal jest za, za udział i za fajną zabawę. Dla pana Donkowskiego zapraszam. Proszę się pochylić. Gratuluję bardzo. A jeszcze nie, panie Miczowski.
Bardzo dziękuję.
Kolejny medal to złoty.
Dobra gra. Bardzo dobry.
Dla prawdziwych wygranych. Pan Miczowski. Wygrał pan finał. Bardzo fajnie. Proszę. Jest pan wyższy, ale to nie szkodzi. Gratulacje, naprawdę. Szacunek. No taki Januszowy teleturniej to jest najlepszy. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka.
Ja myślę, że pan i tak wygrał ten turniej.
A no właściwie to dobrze. Ja wymyślałem najlepsze pytania. No, usiądźcie państwo. Usiądźcie. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka jeszcze raz. Ten teleturniej, mam nadzieję, że wszystkim się spodobał. No i się żegnam. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.